Co ty, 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 odsuń się! Ty, ty żakało! Co ty mnie mrozisz? A masz! Co za wstrętny farfocel! Siemaneczko widzowie, siemaneczko! Dzisiaj sobie gramy w Rivalsy, używamy tylko i wyłącznie nożyków, kolciówków! Będziemy dojeżdżać chamów z kolciówków. Patrz, widziu, jak to się robi. Lecimy. Dobra, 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 widziu, wybieramy sobie kolciówki tylko. Damy się tarczę na plecy, żeby tam nie, nas nie, nie, nie obijał za mocno, co? Żeby nie było mocnego bicia. Kurczę, o, tam jest. O cholera! Ale już szybko podjeżdża. Dobra, oszukujemy, rzucam granat. Ale oszustwo. Dobra. O cholera! Co ty masz, gościu? Co, co ty, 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 odsuń się! Ty, ty żakało! Co ty mnie mrozisz? A masz! Co za wstrętny farfocel! Ja nie mogę, jakieś zamrożenie mi chciał wrzucić. Co go? Czy on się dobrze czuje, czy nie? Chyba nie, chyba źle się czuje. Kucie, złe, złe czucie ma. Co on robi? Zostaw mnie, zostaw mnie! Odejdź! Odejdź, gościu! Ty masz te mrożenie! Odejdź, odejdź! Kucie, odejdź! Jeść, zielony z kolciówków, króciutko z nim, hopa! Napisał, że lol śmieszne. Aha, spamming daggers. Co? Jakie spamming daggers? Normalna rzecz, którą używasz w grze. Człowieku, naucz się grać. Jesteś nubem pewnie. Jak to oglądasz, gościu, to jesteś nubem. No, takie nuby to są nuby. Dawaj, chodź tu. No chodź tu, kolego, no dawaj do mnie, no dawaj na pojedynek kolczówkowy. Tego frizgana używasz, nubie wstrętny. Co ty sobie myślisz? No, co ty sobie myślisz, gościu wstrętny nubie? Hoppa. Kurczę, dobry, pokonał mnie na kolczówki. Przyznaję, no pokonał mnie. Ale ja mam dwie rundy, mam przewagę. Ja mam przewagę, on jest słaby. Kurczę, co on sobie myśli? Ja z taką przewagą... O, tam słyszałem katanę. Tam słyszałem jakąś katanę. No. Tam słyszałem katanę. Ale dostał w keks... Keszkiet, keszkiet dostał. Dostał w keszkiet. O cholera. Spamuje, też leci na kolczówkach. No, też mu się spodobały. Chyba to dobrze. Ajajaj. No i co, i co, i leżysz, gościu. Z kim ty walczysz? Do kogo to? Do kogo ty fikasz? No, nie fikaj, nie fikaj, bo dostajesz z kolczówków. Z kolczówków cię wyjaśniam raz, dwa, trzy. Hoppa. Dobra, gdzie jesteś, gościu? I masz, od razu w keszkiet dostał. Dobra, uciekamy w tą stronę. Dobra. Kurczę, ja też dostałem. Niedobrze. No. Cholera. Kurczę. Dobra, tam jest u góry. No. O cholera. O cholera.
O cholera, <laughs> kurczę. Dobra, trafił mnie z tego. No niedobrze, ale też go trafiłem z kolczówków. Jeszcze jedna runda, mamy wygrane na kolczówkach. Ale on tam z R P G próbuje coś się wścielić, coś ten, coś zrobić, ale mu nie wychodzi chyba. Chyba że słaby. Musi poćwiczyć. Kurczę. Aha, już na blisko mi potrzeć kolczówków. No, to niedobrze być. No. Dobra. Kurczę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie jesteś, gościu? Kurczę. No nie, no tak być nie może. Kurczę, a, tam jesteś. No dobra, za mało kolczówków mam. Jakby co, to oszukujemy i lecimy na R P G. Naprawdę, tak zrobimy, widziu. Polecimy na R P G. Kopa, oj, tak o tym mówię właśnie. Kopa! O cholera. Dobra, ciach. Aha. Dobra. Dobra, gdzie on jest? A. Dobra. Aha. Trzeba go wyczuć, no niestety, może wygrać. No, powodzonka mu życie. Wygrał. Dobra, dobra runda. No, pokonał mnie, kucie. Dobra, ale tylko kolczóweczki sobie zapinam znowu i ten, nie jazda. Ale potem chyba zrobimy tak, że zamiast tarczy, e, to sobie wrzucimy nóż, żeby najwyżej jak się skończą kolczówki, to żeby dokończyć dzieła e, na blisko z noża. Tak chyba zrobimy, widziu. No. O kurczę, jak nie wyścielił z kapciów. Też mu granata rzucę, hopa. Cioraj się tam, gościu. No chodź tu. Ale mnie ścielił pod... No, normalnie z kapciów nie wyrwało. Ja pierdnicie, no kapci, kapci słabe mi pospadały, moje klapeczki kuboty mi poleciały chyba w kosmos. Dobra, chodź tu, gościu. Gdzie ty jesteś? No kurczę, a masz, ale dostał od razu tych. Ale, ale nie fart. Ale nie fart, bo nie wiem, kto wygra, ale chyba ja. <laughs> Kurczę, no wygrana. Napisał lol. LOL. Dobra, tam, tam z nubami nie rozmawiamy, gramy jeszcze raz, kurczę, króciutko z nimi. Bierzemy się kolczówki, znaczy R P G, kolczówki, nóż i granat. Bo jak coś to z noża, bo, bo mi się kolczówki kończą za szybko. Nie może tak być. No, nie może tak być. To tak nie, to tak niedobre być. Co ty, kolego? O, co ty tam, co ty, co ty, co ty, co ty robisz, ty? Gościu! Co, chciał mi granata rzucić pod sztopy. No wariat. Dobra, ja też tu zobaczę ci z R P G. Napisał, że nice spam. Ja nie spamuję, bo ja nie potrafię spamować. Kurczę, gdzie jesteś, gościu? Mam cię. Dobra, dostał już tego. Dobra, dobra. No, no, o, o. Kurczę, musimy wycelować. No, o, o, o. O, czy on to ma? Czy to był freeze gun? Czy to był freeze gun?
Czy to był frish... A, nie trafił, ale to chyba był friszgan. Leżysz, gościu. Króciutko, z tobą się nie będę czertolić. Lecimy do góry. Hopa, hopa, hopa. I hop, hop. O kurczę. Gdzie ja jestem? Hop, hop, hopa. I dostał, już, już dostał. Hop, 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 hop. No, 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 no i co, i co? Co ty go... O, o ma to jest rewolwer. To nie jest ten fishgun. To jest rewolwer, dobra. Dobra, podjedziemy tam do niego. Hejka mu rzucę jeszcze. Hop, hop, on wie, że i tak podjeżdżam. Gdzie on jest? Kucie. Gdzie on jest? Dobra, dostał już, dostał. No, trzeba, weźmiemy go na dystans, co widziu? O ty. Kucie. O cholera. O kucie, o kucie, o kucie, o kucie. Jestem za tobą, gościu, za tobą. Co teraz zrobisz? Co teraz zrobisz? Oj, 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 dostał tam. Dostał. Poleciało. Kurczę, kakao i po makale, jak to się mówi, nie? Czy tam makao po kakale, kakao po kakale. O kurczę! Dobra, nóż! A mam hejka? Rzucę mu. Mam mało życia i tak. Cholera! O, jak nie trafił! Co za rewolwerowiec dziki. Czekaj, widzi, ja tu się naładuję z tego R P G, pod stopy sobie szczelę. Hopa. Ciach. Opa, opa. Opa, opa, opa. Ja, ja myślę, że on ma problem z celowaniem. No, to, kurczę, pięć punktów życia mu zostało. Trzeba bardziej się skupić w głowę chyba celować, bo coś mi nie wchodzi z tych e, oj, kolciówków. Kurczę! Dobra, podejdziemy w tą stronę. O, ja, kurczę, się zablokowałem. No było blisko i by mnie zabił. Kurczę, gdzie on może być? Dobra, wycie... Wy... O, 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 o. Dobra. To jest już dobry sygnał, bo jest blisko. Dobra, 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 dobra. I, i cio? O kurczę, dostał heada. Dostał heada, gościu, leżysz. Króciutko z tobą. Dobra, lecimy R P G w stopy. Podbijamy się na kolcówkach. Osiedlamy się tu. Gdzie jest gościu? Gdzie jest ten gościu? O, mam cię. Mam cię. O, dostał w keszkiet, od razu keszkiet, keszkiet, keszkiet dostał. Bardzo dobrze, tak ma być. Od razu trzeba w keszkiet, nie ma to tamto. No i co teraz, gościu? Co teraz? A, a? Nie wiadomo co. O, kurczę, gdzie on jest? Dobra. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie on jest? O, dobra, hejek tam. Nie, nie dostał, nie doszło. Kurczę, dobra. Gdzie on ucieka? Ajajaj.
Aha, tam jest. No nieźle. To się po... <laughs> Dostał w głowę, w dzbanuch dostał, w dzbanuch. Co on myślał, że tak poucieka i nie dostanie w dzban? Wiadomo, że dostanie w dzban. Dobra, kurczę, nie, zepsułem. Dobra, w tą stronę. Co to się... Jak mi tam wyczepił tego hejeczka chyba. O cholera. Ale im wszedł pod nogi hejek. Kurczę, idealnie pod nóżki mi rzucił. Ale dobra, bo ja tu już yy, sobie ten. No o, dwadzieścia punktów życia mu zostało. Było blisko, było blisko, no. Sprytny był. Dobra, podejdziemy w tą stronę, bo myśli, że ja tu będę, tam rzuci hejka, a ja się tu podejdę strategicznie. No i co teraz, kolego? No. Gdzie on jest? To jest pytanie. O cholera. On tam, on tam. O, ja się pytam, gdzie on jest, on tam. No. Kurczę. Dostał w te, dostał w czerep. Dwa razy w czerep. To dobry znak. O cholera. Dobra, bo trzeba tutaj... Po... O, jest, mamy go. Króciutko. Easy, easy poszło, poszło easy. To było easy. No. Króciutko z nubem. Kolcóweczki, tarczę dam sobie na plecy, żeby wiadomo, się osłaniać jakoś, kurczę, bo tu może mi zajść za plecy, za ten i może... No bo on dziwnie wygląda, podejrzany jest. On ta, wygląda takiego, żeby mógł zajść od tyłu i zrobić ci krzywdę, widzi. On tak wygląda. Trzeba uważać, trzeba mieć tarczę, trzeba się osłaniać. Kurczę, dobra, mamy go tam. E, no już tu widzę, że będzie dobry pojedynek, bo on strzela z czegoś, z czego nie wiem, z czego strzela. Chyba to jest rewolwer. O cholera, jeszcze jak nie trafi z tego rewolwera, to będzie źle, ale ja z kolczówków lepsi. Lepsi, kolczówki kontra rewolwer, kolczówki wygrywają. Nie, kto by się spodziewał. A, ciekawe, czy można zrobić e, for jump. I teraz, o, można zrobić ten, skok i jeszcze z łuku. Ale jazda. Teraz odkryłem, widziu, patrz, widziu, hop, i jeszcze z łuku. No ale dobra, czekaj, bo trzeba go wyeliminować szybko, bo mnie zaraz zabije. Nie może tak być, że mnie zabił gościu, tak? Nie może tak być. Rzucam granat. I co? Chyba nie dostał. Chyba nie dostał, kurczę. O cholera. O cholera, jaki on jest dobry. Ale on robi uniki sprytne i chciał mnie spryżg... O! A jak ja trafiłem, nie wiem kiedy nawet. Dobra, trudno. Ważne, że trafiłem, cio? Ale widzicie, jaką, jak, jaką umiejętność odkryłem, że jak łuku żyjesz, hop, i kolczówki hop, to można zrobić hop. Patrz, hop, hop i szybko być na dachu na przykład. O kurczę, on ten... Zaraz go dojedziemy. Czekaj, widzę, jakąś snajperkę gra.
On myśli, że jest sprytny, Widziu. Patrz, Widziu. Czekaj, czekaj, Widziu, patrz. On tego się nie spodziewa, to będzie dla niego nowość. A, to dla mnie też jest nowość, że głowę dostałem tak szybko. To też dla mnie nowość. Dobra. To już spróbujemy jeszcze raz i tego, tego na pewno się nie spodziewa. Tym razem, tym razem nie będzie spodziewania się. Teraz zrobimy taktykę, yy, taktykę Makumby. Makumba taktyka. Hop, hop. I teraz, a patrz, patrz, widzisz, już się boi. Już ma porty pełne, pe, pełne porty ma już. Patrz, widziu. On już, już wie, że ze mną nie ma żartów, jak podszedłem na blisko. Już schował snajperkę i się bro... O kurcze! Co za Makumba wstrętny! No co ty robisz, gościu? Nie mogę go wycelować z dołu! No miał przewagę. Miał przewagę po prostu wzgórza, jak to jest w sztuce wojny napisane przez Sun Tzu. Jak jesteś u góry, to masz przewagę. No i on tą przewagę wykorzystał. Kurczę, na kontynent... Nie, moment. Hop, hop. Teraz patrz, widziu. Hop, hop. Widziałeś, widziu? Mało kto tak umie. Mało kto tak umie, ja tak umiem. No ale to trzeba lata praktyki, trzeba trochę pograć w te gry, żeby tak umieć. No wracaj tu. No co? No nie, no spadłem, no cholera. Idziemy w tą stronę. Kurczę. No nie mogę, no. Kurczę. Dobra, tu, hop. Czekaj, widziu, hop. O kurczę, nie tak. Hop, hop. Widziałeś, widziu? Widziałeś, widziu? Tak to się robi. Kurczę. No chodź tu. Dawaj na pojedynek. Gdzie uciekasz? Gdzie ty uciekasz? Mam cię. Króciutko. Popełnił błędy nie, niewybaczalne, dlatego go pokonałem. Jak się popełnia takie błędy jak on, to się go po prostu bije do zera i on nie ma szans. Op, op. I teraz Dżuku, ale to... Zro... Och ty! On ma snajpę, on ma snajpę, trzeba uważać. Kurczę. On pewnie myśli, że ja pójdę tu, ale ja nie pójdę tu, jeszcze go wyciaję teraz. A tam dalej jest. Kurczę. Dobra, idziemy na tyły. Idziemy na tyły, no. Hop. Dobra, podchodzimy. No i co teraz? Co teraz, gościu? A i co? Co kolczówek używasz? Co kolczówek używasz? Co, nie trafisz ze snajperki? O, co ty, co ty uciekasz? Co ty, ty? A hejek leci. Dostał? Nie, nie weszło. Hejek nie wszedł. Cholera. On ma znowu przewagę tego wysokościową, może to wygrać, ale też nie musi, bo jak go pokonam, to wtedy przegra. Kurczę, no wracaj, no chodź tu. No, cholera, bo czas nam ucieka. Czas nam ucieka na twoją przegraną. No, dobra, we, weź widził ten, bo pokonał mnie. No nie, nie wiem czemu. Nie, nie mam pojęcia, jak on, jak on to zrobił, no. Kurczę, wstrętny zawodnik, wstrętny przeciwnik. No i znowu tam snajpi. Odczep się ode mnie, gościu. Odczep się z tą snajpą. Rzucam ci hejka i zrobisz raz kupę w spodnie. A i co, mam tarczę. Kupa w portach, co? Kupa w portach, co?
Kupa w portach. Ajsio. I co teraz? Co teraz, gościu? Kupa w portach. O ty! Ty mała, ty mała łajzio! Co za łajza wstrętna! No dobra, wygrał. No Macio, no co? Trzeba mu przyznać, że wygrał. No dobra, widziu. Chodź, pożegnam się z tobą w moim ulubionym lokum. Dzięki, widzu, że obejrzałeś ten odcinek. Mam nadzieję, że ci się podobał. No, a jeżeli ci się odcinek nie podobał, to zostaw łapkę w górę, tak czy siak i miły komentarz. Yy, napisz mi miły komentarz, bo dostałem po pupie. Znowu zostałem zbity na kwaśne jabłko. Coś tam czasem wygrałem, coś nie. I wiesz, życzę ci dobrego apetytu, życzę ci dobrego dzionka lub dobrego wieczoru, w zależności kiedy oglądasz. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!